Wszystkie konie w kraju były w ewidencji tak zwanych rejonowych inspektorów koni. To byli wojskowi, starsi służbą, a tym samym wiekiem, właściwie tuż przed przejściem w stan spoczynku, ale dobrzy fachowcy z tak zwanym dobrym okiem do koni. I oni mieli swoje rejony działania, ich było 50 kilku na terenie kraju. Mieli po parę powiatów, na których działali i do nich należało ewidencja, przeprowadzanie ewidencji i przeglądów całego pogłowia dorosłego koni na swoim terenie i wydawanie dowodów tożsamości koni, czyli tych, które potem zniknęły po wojnie, jeszcze po wojnie były w użyciu, potem już zniknęły. To była książeczka wojskowa. Odpowiednik książeczki wojskowej ludzkiej był dowód tożsamości konia, gdzie wpisywano przydział tego konia do danego typu. No i tam wszystkie zmiany właścicieli i tak dalej, to wszystko tam było odnotowane. Więc ci rejonowi inspektorzy koni, którzy się wywodzili z kawalerii, z artylerii i z taborów, najwięcej było kawalerzystów, starsi oficerowie od stopnia majora, podpułkownika, pułkownika w tych stopniach, oni ewidencjonowali całe pogłowie koni, przygotowując jak gdyby materiał do mobilizacji, który był potem wykorzystany w 1939 roku. Na podstawie tych właśnie ewidencji konie były mobilizowane. I oczywiście na wojnę już nie było żadnych braków etatowych koni, tyle było. Oni też, to znaczy władze cywilne, ale w porozumieniu z nimi, władze cywilne, więc władze gminne przede wszystkim, miały w ewidencji też i pojazdy konne, prawda, a tak samo rowery, prawda, to już nie dotyczące koni, samochody, rowery i tak dalej, to też były mobilizowane w 1939 roku.